Chwała naszemu Panu i Zbawicielowi Jezusowi Chrystusowi, a bracia i siostry i wszyscy, którzy jesteście na tym miejscu, pokój Boży. Zebraliśmy się na takim okolicznościowym nabożeństwie. Gdy tak o tym myślałem, rozmyślałem, to kalendarz chyba też tak Bóg postanowił, bo już od przeszłości, od zamierzchłych czasów wiemy o tym, że był kalendarz, różny ten kalendarz był, żydowski jest troszeczkę inaczej, tamte były troszkę inne, teraz współczesny jest troszeczkę inny. Ale też tak jak jest zapisane w Słowie Bożym, że w 10 rozdziale listu do Hebrajczyków, że te ofiary, które były przynoszone, one zawsze przywodziły na pamięć grzechy. Wiemy, że w Jezusie Chrystusie Bóg to czyni, że nie pamięta i też usuwa tą pamięć z naszego serca, aby tam nie była. I myślę, że też te okolicznościowe nabożeństwo i też urodziny często przypominają nam o tym, że czas tak szybko biegnie, że zbliżamy się ku wieczności, że nie będziemy wiecznie żyć na ziemi. Ostatnio byłem u przyjaciela, już 75 lat ma, i mówię, już czas, mówię, aby podsumowywać swoje życie, sprawdzić swoje życie, zobaczyć, co jeszcze może by trzeba było zmienić, żeby Bóg zmienił w życiu, żeby gdy przyjdziemy przed Jego oblicze, abyśmy nie musieli się wstydzić. Dlatego też chciałem przeczytać dzisiaj Słowo Boże. To będzie Psalm 90, modlitwa Mojżesza, męża Bożego. Myślę, że to jest wspaniały psalm. Często młodzi mówią, troszeczkę inaczej podchodzą do życia, że mają jeszcze tyle życia. No jeżeli tak pójdzie, będzie to droga całej ziemi, no to tak będzie. Ale różne jest to nasze życie. Różnie się kończy, różnie się zaczyna, różnie to jest w naszym życiu, więc myślę, że to dotyczy wszystkich nas, abyśmy wiedzieli, że jak śpiewaliśmy tą pierwszą pieśń, z szybkością wiatru czas przemija. I tak już przeszło te tysiące lat, też przejdzie nasze pokolenie, przejdzie wasze pokolenie, przejdzie wszystko i będziemy musieli stanąć kiedyś tam w wieczności przed obliczem Bożym i zdać relację ze swojego życia jako chrześcijanie. Ale też jeżeli nie jesteś chrześcijaninem, jeśli Jezus Chrystus nigdy nie stał się twoim Panem i Zbawicielem, też staniesz przed Jego obliczem, aby zdać relację za swoje życie. Ale jest ten dobry czas, też Słowo Boże mówi o tym, że dla żywych jest zawsze nadzieja, że możemy podjąć decyzję, aby pójść drogą zbawienia, drogą Jezusa Chrystusa. Psalm 90. Modlitwa Mojżesza, męża Bożego. Panie, Ty byłeś ostoją naszą z pokolenia w pokolenie. Zanim góry powstały, zanim stworzyłeś ziemię i świat. Od wieków na wieki Ty jesteś, o Boże. Ty znowu człowieka w proch obracasz i mówisz: wracajcie, synowie ludzcy. Albowiem 1000 lat w oczach Twoich jest jak dzień wczorajszy, który przeminął, i jak straż nocna. Wartko porywasz ich i są jak sen poranny. Jak trawa, która znika, rano kwitnie i rośnie, pod wieczór więdnie i usycha. Tak i my giniemy od gniewu Twego, a srogością Twoją jesteśmy przerażeni. Położyłeś winy nasze przed sobą, tajne grzechy nasze w świetle oblicza swego. Wszystkie dni nasze znikają z powodu gniewu Twego. Lata nasze giną jak westchnienie. Życie nasze trwa lat 70, a gdy sił stanie lat 80. A co ich się chlubą wydaje, to tylko trud i znój, gdyż chyżo mijają, a my odlatujemy. Któż zna moc gniewu Twego? Kto boi się Ciebie w uniesieniu Twoim? Naucz nas liczyć dni nasze, abyśmy posiedli mądre serce. Zwróć się ku nam, Panie, jak długo jeszcze? Zmiłuj się nad sługami swymi, nasyć nas o świcie łaską swoją, abyśmy się weselili i radowali przez wszystkie dni nasze. Rozwesel nas w zamian za dni, gdyś nas utrapił, za lata, w którym oglądaliśmy niedolę. Niech się ukaże sługom Twoim dzieło Twoje, a majestat Twój synom ich. Niech spocznie na nas łaska Pana, Boga naszego, a dzieło rąk naszych utwierdzaj pośród nas. Tak utwierdzaj <clears throat> dzieło rąk naszych. Widzimy wspaniały psalm, ale gdy tak wczytamy się w niego, zobaczymy, jakże prawda jest o naszym życiu. Jakże prawdą to Słowo Boże mówi i o tym, że faktycznie przez to, że Adam z Ewą zgrzeszył, przez to, że przyszedł gniew Boży na ludzi, musimy umrzeć, musimy odejść. Urodzimy się i później odchodzimy. Nasze dni szybko mijają. Też Słowo Boże mówi o tym, że przed Bożym obliczem wszystko jest jawne. Wszystkie grzechy, które dzisiaj może zakrywamy, które może dzisiaj próbujemy w jakiś sposób obrać w inne rzeczy, w inne nazwy. Słowo Boże mówi, że wszystko jest jawne przed Jego obliczem. Zresztą, gdy czytamy w liście do Efezjan, w Słowie Bożym jest zapisane, że wszystko dzięki światu, co jest potępienia godne, wychodzi na jaw. Prędzej czy później i tak wyjdzie to na jaw. Może dzisiaj skrywamy pewne rzeczy w naszym życiu, ale i tak kiedyś wszystko wyjdzie na jaw. Ale właśnie to, że Mojżesz Żył 120 lat. Zwraca się do Boga i mówi: naucz nas, Panie, liczyć dni nasze, abyśmy posiedli mądre serce. Wiemy, że początkiem mądrości jest bojaźń Boża. Nie mówimy tu o mądrości tej, którą świat, o którym apostoł Paweł w liście do Koryntian pisze, że świat przez swoją mądrość nie poznał Chrystusa, nie poznał Bożej łaski i Bożego zbawienia. Nie o tej mądrości tu jest mowa, ale o tej mądrości, że przychodzi czas, że szybko biegnie i kiedyś musimy stanąć przed Bożym obliczem i zdać relację. Wielu ludzi podważa istnienie Boga, mówią, że nie ma, że to wszystko bajki. Czy mówią, czy nie mówią, w co wierzą, w to wierzą, ale i tak staną przed Jego świętym obliczem i zdadzą relację ze swojego życia. Dlatego ważną rzeczą jest, abyśmy mieli to mądre serce. Ale też psalmista mówi dalej o tym, Dawid, raczej nie Dawid, tylko Mojżesz mówi o łasce Bożej, że często to, że jesteśmy weseli, to, że mamy radość w swoim życiu, to jest Jego łaska, Jego miłosierdzie. Świat się weseli w inny sposób. Świat, jeżeli już nie może jakoś się weselić, to bierze jakieś wzmacniacze, czy inne rzeczy, czy sięga po alkohol, czy po inne rzeczy, aby się bawić. Ale gdy tak popatrzycie, na początku jest fajnie, miło, ale koniec zawsze i często jest żałosny. Ale tu mówi psalmista o czymś innym, o łasce Bożej, którą psalmista prosi, aby Bóg okazał, aby mogli się cieszyć i radować. Z czego? Ze zbawienia Bożego, ze społeczności z Nim. Myślę, że jest wspaniałą, cudowną rzeczą, że Bóg nam okazuje miłość i łaskę. I dlatego warto pragnąć w swoim życiu, gdy stajemy przed Bożym obliczem, aby Bóg okazywał nam łaskę. Nie być takim hardym, że ja potrafię, ja umiem, ja sam sobie dam radę, bo nie damy sobie sami rady. Ale właśnie to, aby prosić, aby On okazywał łaskę. I On będzie okazywał łaskę, bo jest Bogiem łaskawym, miłosiernym, pełnym dobroci, nieskory do gniewu i pełen litości. Ale właśnie to, abyśmy posiedli mądre serce. Czy jesteś młody, w młodym wieku, czy w średnim wieku, czy już w wieku, który się skłania ku wieczności. Dałby Bóg, abyśmy nauczyli się liczyć nasze dni. Bo gdy się nauczymy liczyć nasze dni, wówczas będziemy patrzeć i w naszym życiu całkiem priorytety się zmienią. Całkiem będziemy wagę przykładać do czegoś innego. Nie do tego, co może dzisiaj jest w naszym życiu tak bardzo ważne, żeby pokazać, jaki mam status, żeby być kimś w tym świecie, żeby zabłysnąć, żeby inni ludzie mnie podziwiali, czy miałbym uznanie pośród innych ludzi.
Zobaczymy, że gdy nauczymy się liczyć te dni, gdy posiędziemy mądre serce, zobaczymy, że najważniejszą rzeczą będzie, aby Jemu się podobać. Najważniejszą rzeczą będzie, aby Bóg był pierwszy w naszym życiu, aby nasze życie było nacechowane Jego wolą, aby nasze życie było podporządkowane temu, czego On pragnie, aby On poprzez Jezusa Chrystusa miał w nas upodobanie. Ten czas nasze życie będzie wyglądać całkiem inaczej. Często dzisiaj mamy inne priorytety, ale one kiedyś i tak przejdą. Wszystko przemija, bo przecież świat przemija. Zgadzacie się ze mną? Przemija. To i przemija jego pożądliwość, którą dzisiaj często nas tak łechce, że tego byśmy jeszcze chcieli, tego jeszcze byśmy chcieli, ale i to przeminie wszystko. Wszystko przeminie wraz ze światem, który jest i odchodzi. Dlatego dzisiejszego wieczoru, gdy jesteśmy, to okolicznościowe właśnie nabożeństwo, abyśmy wiedzieli, że jesteśmy już starsi, abyśmy wiedzieli, że już minął jeden rok, nie wiem, jakie mieliście tam postanowienia. Może pamiętacie, może nie pamiętacie. Dzisiaj czytałem w internecie, że nawet już teraz na jakąś tam aplikację opracowano nową, żeby sobie zapisać postanowienia, żeby w telefonie, żeby wam przypominali, co postanowiliście w swoim życiu zrobić, żebyście pamiętali o tym, bo często ludzie robią postanowienia, a mija rok i nawet nie wiedzą, co postanowili w zeszłym roku. Ale to nie ma znaczenia. Chcielibyśmy wiele rzeczy w naszym życiu, a jednak wszystko jest nie tak, jakbyśmy może sobie życzyli, chcieli. Ale mamy właśnie ten rok, to okolicznościowe nabożeństwo, aby podsumować, przede wszystkim podziękować Panu Bogu za ten okres, który przeżyliśmy, że darował nam ten jeden, jeszcze ten kolejny rok, no taki kalendarzowy, jaki my mamy w tym terminie, że darował, że mogliśmy przeżyć, że okazał nam swoją łaskę, że nas błogosławił, że nie ma wojny, że nie ma głodu, że żyjemy w bogatym kraju, żyjemy, że mamy za co Bogu dziękować. Ale też prosić, jeżeli Bóg daruje nam następne dni, aby w naszym życiu Jezus był uwielbiony, aby Jezus był wywyższony, aby On był najważniejszy w naszym życiu, aby Bóg to sprawiał w nas, jak jest zapisane w liście do Hebrajczyków w 13 rozdziale, jest tam zapisane w Słowie Bożym tak, że On poprzez Jezusa Chrystusa sprawia w nas, co Mu jest miłe przed Jego obliczem.
Niech On sprawia, niech On to czyni. Też jak jest zapisane w liście do Kolosan, że On sprawia od nas chcenie i wykonanie. Prośmy, aby On sprawiał według swojej woli w nas chcenie, ale też i dawał wykonanie w naszym życiu. Prośmy Go o to. On poprowadzi nas drogą, którą dla nas przygotował, a gdy dojdzie kres naszego życia, weźmie nas do siebie i razem z Nim będziemy w wieczności, będziemy cieszyć się wieczną społecznością z Nim. Bo Pan Jezus odchodzi jeszcze przed odejściem z tego świata, powiedział tak, że w domu Ojca mego jest mieszkań wiele. Idę wam przygotować, a jeśli pójdę i przygotuję, przyjdę i wezmę was do siebie, abyście byli tam, gdzie i ja jestem. Dla ciebie i dla mnie jest przygotowane tam mieszkanie w niebie, ale On chce i pragnie, abyśmy ten czas, który jeszcze nam darował, już nie poświęcali tym ludzkim pożądliwościom, nie poświęcali jakimś tam innym rzeczom, ale poświęcili Jego woli, aby On mógł się uwielbić i wywyższyć w Tobie i we mnie. Myślę, że to jest wspaniały czas, że rozmyślamy, co dobrego, a może co złego było w naszym życiu i że mamy za co Panu Bogu dziękować, a jeżeli trzeba, to może i przeprosić, ale też i prosić, aby On w tym już roku już nie było inaczej, nie tak, jak może było do dzisiaj, dzień po dniu taki sam, taki sam, nic się nie dzieje. Oczekujemy czegoś, a nic się nie zmienia, bo też nasza postawa jest taka, a nie inna. Naucz nas liczyć dni nasze, abyśmy posiedli mądre serce. Czy liczycie dni swojego życia? Czy liczycie, że szybko czas przemija? Słyszeliśmy ostatnio historię, tam gdzieś młody mężczyzna, 29 lat, wasz kolega, tu niektórzy, którzy chodzili razem z nim do szkoły, zmarł. Tam ktoś inny popełnił samobójstwo w bardzo młodym wieku, też wasz kolega, z którego znaliście tutaj ze szkoły. Szybko wszystko przemija. I dziś żyjemy, a jutro do nas, jak Słowo Boże mówi, nie należy. Dlatego dzisiaj podziękujmy Panu Bogu, a jeżeli On zechce nam darować następne dni, to niech już to będą dni, które Jemu się będą podobać i będziemy chodzić przed Jego obliczem, jak Słowo Boże mówi, w miłości. Amen.